Witajcie, z tej strony Michał i dzisiaj wam zaprezentuję coś nowego, GoPro Hero 3. No ale zapomniałem sobie jedno, ja właśnie nim nagrywam. Macie teraz właśnie jego podgląd, a ja w międzyczasie wrócę na telefon, w którym będę już po prostu pokazywać to wszystko. No to idziemy. No, więc wracając do konkretów, to akurat chcę wam go zaprezentować, jak wygląda GoPro Hero 3 i po co będzie mi to konkretnie potrzebne. Wszystko wam zaprezentuję. Od razu mówię, że rzeczy były dokupywane, a ile to wyszło, to trochę wyszło. No ale dobra, przechodzimy. Hero trójka, która tu się ukrywa, jest kamerką taką sam raz. W dobrym stanie. I co to ma? No, ma te duperela, no podstawa tego telefonu, micro SD, HDMI i takie duperele. W sam raz. A po co to jest konkretnie potrzebne? Do sportu. Akurat pomyślałem, że przyda mi się taka kamerka na zaś, na wolny czas i sobie ją używać. Dokupywałem do niego, do tego zestawu na głowę taki, to powiedzieć, taką paskę, która trzyma się na głowie i no, sprawdziła się. Kijek do niego, żeby pasowało w razie czego to z kijka nagrywać. I co to mamy jeszcze? Na przykład tutaj mam na ciało, żeby mi tu na klacie to trzymało. W tym adapter mam kabel. A jeszcze dokupiłem z takiego case'a, bo to i same to puste to żem dokupywał jeszcze. I właśnie zaraz wam tu pokażę, jak to wygląda. To takie duperela mam. Wkrętaki gotowe, żeby od razu założyć. Tutaj mam wszystkie akcesoria do niego. Jakiś żeton jest, który mnie zastanawia, do czego on jest, ale dobra. Trusta, gamingowy. I jeszcze jedno. Obudowa wodoodporna do niego. Taka, żeby była też do nagrywań. Po prostu z taką sobie już założyłem gotową wersję, żeby była. Ale no, jak to wszystko wygląda, no co poradzić, no. <laughs> Lepiej być nie może. Będzie używane do wszelakich rzeczy, bo okazuje się, że telefon będę musiał zacząć oszczędzać, bo może dostać świra i będę wtedy bez telefonu. Albo nie wiem. Micro USB typu starego jeszcze, HD, mini HDMI, micro SD, 32 giga tam jest i Tak się to reprezentuje. Było męczenie, żeby mu tego softa zainstalować. Co? <laughs> Była masakra i musiałem sporo się bawić w nim. No ale sprawdził się i... Więc tak, no już wszystko już wiecie. No to nie jest jakoś tak mega dużo, jak się wydawało. To mi szybko przyjechał w sumie, bo miałem już od razu nagrywać, no ale potrzebowałem trochę czasu, bo to przyjechało wtedy, kiedy byłem w pracy. I no i też szło, bo teraz w wolnym czasie nagrywam, no. Co się uda, to się uda i od razu nagrywam. Więc od razu wszystko już wiecie, więc w sumie już więcej nic wam nie opowiem. I pozostaje więc czekać na kolejne odcinki. No, to się dowiecie. Może shorty będę robić, albo właśnie urbexy, albo nie wiem. No ale dobra, to już wszystkiego dowiecie się później. Trzymajcie się, na razie.